Cześć kochani, tu Julia z Baylabel. Dzisiaj opowiem Wam trochę o etui na woreczki, lepiej znane jako kupoworki. To, że są niezbędnikiem każdego spaceru z psem, wiemy nie od dzisiaj, ale to jak ważne one są, przekonujemy się dopiero, <laughs> kiedy o nich zapomnimy. Czyli wtedy, kiedy spacer trwa w najlepsze, a my szukamy po kieszeniach paragonów czy chusteczek. Nieraz byliśmy w tej sytuacji, dlatego, aby tego uniknąć, tak zaprojektowaliśmy nasze etui, aby ciężko było o nim zapomnieć. Jak wyglądają? Z przodu znajduje się mała czarna, gumowa naszywka. Dzięki niej worki samoistnie nie będą się rozwijać. Jej wielkość umożliwia zobaczenie wzoru z przodu etui. Oprócz tego na naszywce jest nasze urocze logo, serduszko oraz motto spaceru z psem My Dog Poop Rainbows. Z tyłu znajduje się kieszonka na rolki oraz rzepowe łapki. Pokażę Wam teraz, jak najsprawniej umieścić rolkę z woreczkami w etui. Jeśli zaczniemy od umieszczania całej rolki w kieszonce, będziemy mieć problem, aby znaleźć koniec woreczków w małej dziurce. Dlatego proponuję, aby zacząć od umieszczenia końca woreczków w dziurce. Dzięki temu pójdzie nam to najsprawniej. I kiedy już mamy przełożone woreczki, dopiero wtedy całą rolkę aplikujemy do kieszonki. To jest zdecydowanie najsprawniejszy sposób i zaoszczędza nam to czas i nerwy. W następnym kroku część z Was zapina rzepowe łapki i umieszcza etui na smyczy. Nie polecam tej opcji, ponieważ w czasie marszu etui może uderzać nas w dłoń. Nie jest to bolesne, ale może być irytujące. Dlatego mamy inną opcję. Po umieszczeniu rolki z workami w kieszonce nie zapinamy od razu rzepowych łapek. Umieszczamy etui na smyczy i dopiero wtedy je zapinamy. Dzięki temu nie będzie nas uderzać w dłoń. A aby nie zjeżdżało po taśmie, jest mały plastikowy karabinek, który zapinamy o półkółko. Dzięki temu etui trzyma się w jednym miejscu. Mamy nadzieję, że dzięki temu spacery z psem będą miłe i nigdy nie zapomnimy o naszych woreczkach. Dzięki.